W naszym gdańskim studio WOŚP zrobiło się teraz tłocznie. Natalia Gawlik, witam Państwa ponownie. W naszym studio Gdańska Sekcja Psów Ratowniczych. Państwo razem z czworonogami dołączyli do tegorocznego finału, dodam, dołączyli ponownie. Pani Małgorzata Chodkiewicz, koordynator sekcji psów ratowniczych tutaj dla WOŚP-u. Pani Małgosiu, po raz który kwestujecie i w jak szerokim gronie?
Kwestujemy po raz czwarty. W tym roku połączyliśmy swoje siły razem z ratownikami, którzy strzegą naszego bezpieczeństwa na gdańskich kąpieliskach. Jest z nami tutaj Kinga i Łukasz. Jest nas w ogóle więcej psów, tylko po prostu my kwestujemy od godziny ósmej trzydzieści. Najpierw kwestujemy na naszej bazie w molo, na molo w Brzeźnie, a potem przenosimy się tutaj do państwa, do Gdańska i po prostu no, nie wszystkie nasze psiaki wytrzymują taki trud, bo dla nich jest to no, bardzo, bardzo ciężka praca.
Bo praca wolontariusza to ciężka praca, ich praca nie różni się niczym od tej państwa ludzkiej, prawda? Czy się różni? Proszę o tym opowiedzieć, jak, jak psy udzielają się wolontaryjnie.
Myślę, że nawet mają gorzej niż my, dlatego że są bardzo wrażliwe na dużą ilość osób, która tutaj jest w trakcie tego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mimo że one pracują latem na plaży i też jakby mają styczność z dużą liczbą osób, ale hałas, mnogość zapachów, jest to dla nich bardzo trudna sytuacja. Więc na pewno ich praca jest dużo cięższa niż nasza, bo my tak naprawdę to jesteśmy dodatkiem do nich w ten dzień, dlatego że większość ludzi daje pieniążki pieskowi, a nie nam, wolontariuszom.
No właśnie, to jest taki ogromny atut dla miłośników psów, prawda? Jak ludzie zobaczą psa na ulicy, to chyba wrzucają chętniej. Tak mi się wydaje. Ja pana zapytam o zdanie. Pan z pięknym owczarkiem niemieckim, nie mylę się?
Tak, to jest...
Proszę wyglądać, jak wygląda, jak się nazywa piesek i jak wygląda jego kwestowanie.
Pies nazywa się Amar. Kwestujemy drugi rok, ponieważ ja w sekcji też jestem drugi rok i kwestujemy drugi rok. Amar dobrze znosi trudy, bo pracuje też w, na plaży, pracuje też z dziećmi, także radzi sobie.
Jak Państwo widzieli, pieski sobie radzą, wolontariusze sobie radzą. Jeszcze Pani Małgosiu, proszę na koniec powiedzieć, jak zawartość tych puszek?
Nasze puszki są bardzo ciężkie. Jeszcze się nie rozliczyliśmy. Mam nadzieję, że będzie bardzo dużo pieniążków w nich dla naszych dzieciaczków. Natomiast wiem, że część osób z naszej sekcji miała po dwie puszki, także naprawdę bardzo dużo y, uzbieramy pieniążków. No taką mam nadzieję.
Ja też mam taką nadzieję. Pięknie dziękuję Państwu za spotkanie, a Państwa zachęcam do oglądania kolejnych rozmów w naszym studio, które już niebawem.